Hej, hej wszystkim! Z tej strony oczywiście Sylwia. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną metamorfozę. Będziemy szyć przepiękny strój dla laleczki LOL Surprise. A moja modelka to ta przepiękna dziewczynka ze ślicznymi różowymi włosami. Myślę, że będzie pasować idealnie do tego mojego projektu. Skoro zbliża się Wielkanoc, zbliża się wiosna, to czas zrobić przepięknego wielkanocnego zajączka. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy zacznę. Oczywiście potrzebujemy materiałów. Dla mnie ten strój musi być mięciutki i puchaty, więc mam takie sztuczne futerko. Mam tutaj kilka kawałków, muszę zaraz wybrać ten idealny. Na początek jednak wyciągamy głowę. Ona będzie nam potrzebna dopiero za chwilę. Musimy teraz zrobić strój dla naszej laleczki, czyli najlepiej jest przyłożyć sobie w ten oto sposób i odrysować to delikatnie. Nie było łatwo, bo ten strój jest naprawdę malutki. No zobaczcie, to jest taki mini, mini strój, ale zaraz zobaczycie, że świetnie uda się go ze sobą zszyć. Ja już robiłam takie projekty, na przykład robiłam taką słodką pandę z chłopca LOL Surprise. Ten strój również jest cały uszyty. Teraz sięgamy po igłę i nitkę. Przygotujmy sobie najlepiej białą albo jasno-różową niteczkę. Składamy ze sobą te dwa stroje, oczywiście na lewej stronie, i zaczynamy szycie. Musimy je ze sobą po prostu razem zszyć, tak aby powstał nam, powiedzmy, coś takiego, że kaftanik. Najważniejsze jest dobrze przyłożyć, żeby było wszystko równiutko, bo wiecie, później będzie nam łatwiej to nałożyć. I zaczynamy szycie. Ja akurat sobie zaczynam tutaj od rączek i musimy tak tą igłą z nitką, że tak powiem, objechać tutaj wszystko dookoła.
Udało się i jest już zszyte, oczywiście nie całe. Tutaj cała góra jest y, zostawiona. Oj, trochę futro wypada. O rany. <laughs> No dobra, nie szkodzi. Teraz wiecie co? Musimy to przewinąć na drugą stronę. I to jest najtrudniejsze w tym wszystkim. Obracamy to w ten sposób. Czyli wypychamy rączki najpierw. Yy, chyba musimy sobie czymś pomóc. Ja sobie pomogę nożyczkami, wiecie? Znaczy nie będę tutaj nic cięła, tylko wypchnę sobie te nóżki, bo one są po prostu malutkie. O, w ten sposób. Dobra. I zaraz przymierzymy, czy ten strój w ogóle pasuje na moją laleczkę, bo <laughs> powiem szczerze, że nie mam ochoty drugi raz tego wyszywać. A Wy, kochani, napiszcie mi teraz na dole w komentarzu koniecznie, jaki następny strój powinnam zrobić dla laleczki. Śledźcie uważnie mój kanał, bo tam pojawia się mnóstwo zwierzaków. Ja teraz robię metamorfozy laleczek LOL na różne fajne zwierzaki, więc bądźcie czujni, bądźcie uważni. Dam, da, da, dam. Uwaga, uwaga. Najpierw czas na nóżki. O, słuchajcie, wpycham, wpycham. Chyba się udało. Coś ten brzuch mojej laleczki jest troszeczkę tutaj za gruby. Hej, grubasie, daj się tutaj naciągnąć. Ok, słuchajcie, i teraz musimy tylko wcisnąć tutaj jeszcze po bokach te rączki, a następnie wszystko to oczywiście ze sobą jeszcze na górze zszyć. Tadam, tadam! Zobaczcie, jak to słodko wygląda! Tylko wiecie co, trochę mi zabrakło materiału tutaj na górę. Nie mogę tego naciągnąć, chyba coś z nogami jest tutaj nie tak. Więc wzięłam sobie taki kawałek, wycięłam miejsce na głowę i spróbuję go tutaj nałożyć. Słuchajcie, no chyba będzie ok. Spróbuję go teraz tutaj jakoś e, doszyć do tego. Później zobaczcie, jak nałożymy głowę, to będzie wyglądać naprawdę ekstra. Wiecie, co się stało? Teraz to wygląda po prostu jak taka kulka, kulka puchata, a nie jak króliczek. Ale ja tutaj jeszcze sobie zszyję. Przyszyję, tak żeby nie było tego widać. W ten oto sposób. Zaraz nałożymy głowę i zajmiemy się właśnie tą głową, bo co taki zajączek wielkanocny ma? Oczywiście uszy, uszy muszą być tutaj koniecznie i zaraz coś wymyślę z jakąś opaską z uszami. Może dorobimy jeszcze jakiś brzuszek. Dobra, słuchajcie, chyba się udało. Robię pętelkę, teraz odcinam, ale to śmiesznie wygląda. Naprawdę, to wygląda jak taka puchata, puchata bluzeczka albo puchaty sweterek. Kulka puchata. Zakładamy.
A, <laughs> o rany, jak śmiesznie. Teraz trzeba zrobić jakąś fryzurkę. Albo zepniemy to wszystko do tyłu, albo zrobimy dwie śmieszne kiteczki. Może zrobimy kiteczki, albo nawet takie koczki. Dobra, to ja to zawijam w ten oto sposób. Czy się uda? Hmm. Te koczki to trochę będzie teraz jak taki diabełek wyglądać, ale może kiteczki dwie? Jednak nie będą to dwie kiteczki, tylko jedna kiteczka. Hej, normalnie nie widać, gdzie tutaj są ręce, a gdzie tutaj są nogi. Zobaczcie, tutaj to ewidentnie widać, jeśli chodzi o tę pandę. A tutaj po prostu jest wielka, puchata, puchata dziewczyna. Czas teraz na jakieś dodatki. Mam tutaj jakąś fajną kokardę. Może ona będzie pasować. Mam również opaskę. Opaskę tylko, że z takimi różkami. Zaraz przerobimy to jakoś na uszy. Może posłużę sobie tymi uszkami. To są uszy od jakiegoś stroju niewykorzystanego. Sprawdźmy, czy się uda. Jakbym to tutaj tak przykleiła, oczywiście na klej na gorąco. Chyba będzie ok. Dobra. Sięgam po klej. Kleju odrobina. To jest mój ulubiony klej, wiecie, że z niego bardzo często korzystam. I przyciskamy mocno, mocno. Możemy nawet tak docisnąć. I to samo musimy zrobić z drugiej strony. Coś te uszy mi tak opadają tam. Teraz musimy sobie z tym jakoś poradzić. Dobra, jest uszko i przyciskamy. Teraz możemy to w ten sposób położyć. Docisnąć mocno i czekamy, aż wyschnie. Uszy są już gotowe, chociaż wiecie co, w międzyczasie znalazłam takie uszy, wiecie, takie prawdziwe od y, króliczka, czy też zajączka i sprawdzimy, które z nich będą lepiej pasować. E, najpierw jednak chciałabym zrobić pomponik jako ogonek. Jeśli chodzi o pomponik, no to oczywiście muszę tutaj poszperać w swoich pomponikach, na przykład taki różowiutki. Chyba ten będzie idealny, mam ich tutaj dosyć sporo. Odrobina, on będzie nawet z drobinkami brokatu. Odrobina kleju i przyklejamy tutaj z tyłu. No i od razu widać, że tutaj jest z tyłu ogonek. Teraz musimy zrobić brzuszek. Brzuszek najlepiej z kawałka białego materiału. Ja akurat mam taki polarowy materiał. Wycinamy kształt taki jajka.
I chciałabym go jeszcze jakoś tak postrzępić może na bokach. Nie wiem, czy będzie to widać, ale spróbuję. Może coś to będzie lepiej wtedy wyglądało. I teraz musi to wylądować tutaj na środku. Wiecie co? Brakuje mi jakiejś marchewki do tego stroju, no ale chyba nie mam żadnej marchewki, no trudno. I przyciskamy na brzuszku, jest ok, ale, <laughs> ale ona jest puchata, ja cię kręcę, nie mogę. Sprawdźmy teraz uszy, czy one będą tutaj dobrze pasować. Wciskamy tutaj i... <gasps> O wow, słuchajcie, wyglądają po prostu bosko, chociaż myślę, że te też by fajnie tutaj pasowały. Może nawet i lepiej. Spróbujmy jeszcze. Najwyżej te, które zrobiłam, wykorzystam do jakiegoś innego projektu. Teraz przymierzyć drugą parę uszu i mi się wydaje, że one będą zdecydowanie lepsze. Sprawdźmy. O wow! No te wyglądają już teraz jak prawdziwe uszy takiego prawdziwego zajączka, więc chyba w tych już zostawię moją laleczkę, ale te na pewno jeszcze wykorzystam do jakiejś metamorfozy. Może zrobię jeszcze jednego jakiegoś króliczka albo zajączka. Zobaczymy, zobaczymy. Najpierw jednak ułożę te uszy. Da, da, dam, skończone. Zobaczcie, jak słodziutko to wygląda. Moim zdaniem wygląda ekstra. Bez problemu możemy poruszać nóżkami, możemy poruszać również rączkami. Bez problemu mamy ten brzuszek fajny zrobiony. Tylko teraz przydałoby się jakieś miejsce. Kto z Was pamięta, jak budowałam ten uroczy, słodki, różowy domek, oczywiście dla zajączka? Wcześniej mieszkała w nim ta oto dziewczynka, to jest również zajączek różowo-zielony, zrobiony dawno, dawno, dawno temu. Ona sobie, słuchajcie, tutaj spokojnie sama mieszkała, ale teraz przyjdzie do niej ten oto słodki zajączek, kolejna przepiękna dziewczyna, która sobie tutaj zamieszka. Zobaczcie, będzie super wyglądać. I mam jeszcze dla dziewczyn dwa takie oto słodkie króliczki. Pamiętajcie, kochani, aby odezwać się na dole w komentarzu i napiszcie, jaki kolejny strój powinnam zrobić dla lalki lol Surprise albo jaką inną metamorfozę. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!